Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej recenzji z serii Kolekcja Thorgal. Dzisiaj mam dla Was tom 29, jakim jest Thorgal, Ofiara, stworzony przez Grzegorza Rosińskiego i Jeana Van Hamme. Kolekcja Hachette. Z tyłu oczywiście mamy spis wszystkich tomów, w tym przypadku następnym, 30 tomem jest Ja, Jolan. Cena jest niezmienna, 29,99. Otrzymujemy również grafikę, właściwie reprodukcję grafiki Grzegorza Rosińskiego, która jest naprawdę bardzo ładna, chyba będzie moją jedną z ulubionych. No i na początku zajmiemy się standardowo samymi dodatkami tego tomu. Jest to jeden z ostatnich tomów, jeżeli chodzi o przygody Thorgala, ale o tym za chwilę. Mamy rok 2006, czyli taki krótki wstęp do właśnie kulis Thorgala, kreacji tego wszystkiego, z czym przyjdzie nam się zmierzyć, czytając ten tom. Mamy standardowo streszczenie, mamy artykuł wokół Thorgala, czyli tak naprawdę przekazanie pałeczki, ponieważ następuje tutaj zmiana scenarzysty, co wspomina Jean Van Hamme. Świat Thorgala, silny jak niedźwiedź, też dosyć fajna sprawa. No i mamy oczywiście nowych bohaterów, czyli Guna i Virgil oraz kalendarium 2006 roku, od stycznia do grudnia, ważne wydarzenia ze świata naszego głównego bohatera. No i rozpoczynając recenzję, zapewne zauważycie coś, co nie wystąpiło w poprzednich tomach nigdy, mianowicie kreska, która jest już namalowana. Jeśli miałbym wymienić zeszyt Thorgala, który wypada najlepiej wizualnie, byłaby to z pewnością Ofiara, 29 tom, jeżeli chodzi o kolekcję Hachette, ten, który właśnie recenzuję teraz dla Was. Dlaczego? Ponieważ to już nie są rysunki, zwłaszcza te średnie z poprzednich, a właściwie ostatnich tomów. To są tak naprawdę obrazy. Obrazy namalowane, mogę powiedzieć to szczerze, z duszą i sercem i z takim poświęceniem, że jest to ostatni tom, przekazuje pałeczkę, poprzeczka naprawdę postawiona bardzo wysoko. No i gdy tylko zobaczyłem pierwsze kadry tego tomu, no nie mogłem się powstrzymać, by naprawdę jak najszybciej przeczytać ten tom. No wygląda to po prostu wspaniale. Te lasy, te drzewa, ta jesienna pora, jaka towarzyszy temu tomowi. Przede wszystkim choćby zobaczcie na tą tęczę, na ten pioruny, to wszystko wygląda naprawdę realistycznie. To pokazuje tylko, jak bardzo dzięki Thorgalowi rozwinęły się umiejętności. No wygląda to naprawdę pięknie. Ale historia jest naprawdę dobra, dająca fajny wstęp do tego wszystkiego, co później dzieje się z Jolanem. Jakkolwiek by nie patrzeć na naszego Jolana z niechęcią bądź zachwytem, są to jednak przygody epickie, które wprowadzają nas do wszystkiego, co najważniejsze w życiu młodego syna Thorgala. No a przede wszystkim <laughs> no, ci bogowie, o którzy mnie naprawdę bardzo zaskoczyli. Nie spodziewałem się, że zostaną tak Może to będzie złe słowo wklejenie, ale myślę, że po przeczytaniu tego tomu oczywiście zrozumiecie. Ja osobiście cieszę się, że posiadam ten tom. Tom jest naprawdę pięknie namalowany, świetnie to wszystko wygląda. No i jest to ostatnia część, którą pewnie wielu z Was przeczyta, bo ma ona naprawdę wzruszający koniec i widać jednak, czuć, że sprawy po tym wszystkim się nie kończą, no a inne znowu zaczynają. Wiadomo, jest to taki wstęp do początku przygód, jeżeli chodzi o syna Thorgala, czyli Jolana. Fajnie było przez te 29 tomów czytać o naszym Thorgalu. Jednak nie martwcie się, recenzję dalszych tomów aż do zakończenia kolekcji oczywiście będę Wam przekazywał w filmikach na YouTube. Także możecie być tego pewni, że te recenzje na pewno się pojawią, choć zapewne będzie brakowało trochę naszego Thorgala tytułowego, ale myślę, że jest to też kwestia przyzwyczajenia. Zobaczymy, jak to wszystko wypadnie w następnych tomach. I to by było tak naprawdę na tyle, jeżeli chodzi o recenzję tego tomu. Myślę, że nie mam już nic więcej Wam do dodania i streściłem tak naprawdę to, co mogłem bez jakiegoś strasznego zaspoilerowania. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę oraz zasubskrybować mojego kanału, aby być bliżej z informacjami dotyczącymi nowych filmików, aktualności oraz recenzji. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnej recenzji kolekcji Thorgal. Trzymajcie się, cześć!